Cezary Graf, dzień dobry. Zrozumcie, ludzie, którzy kursują na Ukrainę regularnie, wracają z niej i żądają wsparcia Ukrainy, pomocy Ukrainie, pomocy finansowej, pomocy krwią, nigdy swoimi pieniędzmi, nigdy swoją krwią, zawsze cudzymi, biorą za to pieniądze. To nie wynika z analizy chłodnej, z dobroci serca, to wynika z korupcji. To się dzieje odnośnie polskich ekspertów, dziennikarzy i polityków. Wszyscy oni bez mrugnięcia powieką biorą pieniądze po to, żeby wpakować was do maszynki do mięsa. Na tym to obecnie polega. Tak wielu z nich próbuje udawać przy tym fajnych, co jest absolutnie obrzydliwe. Ale ze względu na zdolności intelektualne wielu obywateli polskich działa, więc będą to robić. Ukraina jest bombardowana, jest niszczona, trwają najbardziej intensywne naloty od początku wojny. Tak samo będzie zniszczona Polska. Na czym ma polegać, nie mówią oni, zwycięstwo Polski i Ukrainy nad Rosją, na zajęciu Petersburga, odbiciu Krymu. Na czym to ma polegać? Gdzie w tym ma być interes dla przeciętnego, zwykłego człowieka mieszkającego w Polsce? Przeciętny orangutan rozumie, że pakowanie się do wojny z mocarstwem atomowym to nie jest dobry pomysł. Dlaczego poza tym nie jest to wojna już amerykańska, nie jest to wojna węgierska, nie jest to wojna turecka, nie jest to wojna słowacka, a ma być to wojna polska? Na czym polega ten interes? Proszę mi to wyjaśnić, tylko konkretnie, a nie, że o orki, o ruskie takie, o ruskie niedobre, o nuce. Konkretnie, gdzie tu jest interes? A upadek będzie z dosyć wysokiego konika. Tak jak na Ukrainie kilka procent oligarchów przyzwyczaiło się do wakacji zimowych w Alpach, letnich na Malediwach, fajnej bryki, restauracji, galerii handlowej, to w Polsce jest to dosyć powszechne. No oczywiście w zależności od osiedla. I upadek z konika będzie dosyć bolesny, bo jest to nieco wyższy niż na Ukrainie konik. Zaczną się kontrole kapitałowe, zaczną się ograniczenia w przemieszczaniu za granicę, wyjazdy turystyczne i służbowe. Polska stanie się nieinwestowalna. W wielu branżach i firmach nastąpią bankructwa. Konik jest wyższy niż był na Ukrainie. Natomiast nikt nie tłumaczy, gdzie my w tym mamy mieć interes. Na czym polega ten interes. I dlaczego narody takie jak Turcja, już Stany Zjednoczone, Węgry czy Słowacja tego interesu nie widzą. Jednocześnie panuje rusofrenia. Rusofrenia to jest takie zjawisko, w której dana osoba w jednej chwili uważa, że Rosja jest bliska upadkowi, a jednocześnie opanowaniu całej Europy. Rusofrenia paranoidalna. Spróbujcie się do tego prywatnie przygotować. Myślcie mądrze o swoich pieniądzach.
Najlepsze doradztwo majątkowe w Polsce. Trwa ostatni dzień sprzedaży w obecnej cenie. Pomnóż swoje pieniądze oraz zachowaj do nich dostęp dzięki renomowanym zagranicznym bankom, brokerom, kartom płatniczym, złotu, srebru, gotówce, zagranicznym akcjom, drugiemu paszportowi lub karcie pobytu oraz planowi działania na wypadek wojny. Wojna to dla niektórych tragedia, a dla innych okazja. Ucz się od swoich braci Ukraińców. Ureguluj swój stosunek z Wojskiem Polskim, największą armią lądową koalicji chętnych. Konkretne rozwiązania na piętnastu zamkniętych webinarach o pieniądzach oraz w grupie majątkowej Cezary Graf. Obecnie w grupie majątkowej jest stu dziewięćdziesięciu czterech kolegów. Opis webinarów oraz grupy znajduje się na stronie w w w kropka cezary graf kropka com. Trwa ostatni dzień sprzedaży w obecnej cenie. w w w kropka cezary graf kropka com.